Ja to generalnie to mam już taką głowę, wiesz, nabitą pomysłami, że na co nie spojrzę, to wiesz, mam pomysł na film.
Jaki film?
No jaki? Fabułę, nie? Stary, seria kradzieży w gabinecie krzywych luster. Nad śledztwem czuwa, wiesz, inspektor Fołta. Jest gość ubrany w taką jeansową kurtkę z takim, wiesz, kołnierzem typu miś, skóropodobną saszetkę z nieodłącznym papierosem. Zresztą czekaj, ja tu miałem chyba fotki, to sobie zerknę. Trzymaj. Żeby lepiej zrozumieć motywy działania sprawców i poczynić odpowiednie obserwacje, porucznik Fołta bawi w zoo i wesołym miasteczku, jeżdżąc na rozlicznych machinach Luna Parku. Próba kradzieży już w gabinecie krzywych luster i późniejsza konfrontacja w tym samym miejscu. Świadek, stary dziadzio, widzi jedynie odbicie przestępcy w krzywym zwierciadle. Cholera. Ja bym chciał, weźmy.
Proszę pana, czy to ten?
Brudki nie ma. Tamten podejrzany miał tutaj jaką brudkę, a tutaj nie ma tych brudki. Tutaj na policzku pieprzyk, jakiś chyba wisiorek czy coś, ale nie widać tu tego, czy zgolił, czy coś, nie widać tego.
Nie widać. Co, wisiorek zgolił?
Nie, zgolił go chyba, zgolił.
Co, pieprzyk?
Wszystko zgolił. Kolor oczów, taki podejrzany. Podejrzany do podejrzanego podobny.
A tak tułów, tak tułów.
Tu trochę szczuplejszy jest, trochę szczuplejszy.
Który ten?
Oskarżony miał takie większy zarost na głowie. Nie, ten szczuplejszy trochę.
Aha.
Ale brwi ma takie brwi, takie krótsze, takie gęste ma.
Ma brwi.
Uszy też ma tak przystające.
Przystające do przestępcy.
Tak, tak, tak. Do przestępcy, tak.
Tak. To co, on? Nie on?
No, no nie widać, ten ma inne obuwie, inne całkiem.
Nie widać. No dobrze, to dziękujemy już panu.
Dziękuję.
A może, proszę pana, to ten? Może to ten? To ja.
O, to tak, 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 to jest.
Czyli ja, tak?
Tak, tak. Wąsy takie odrastające, chociaż częściowo widać zgolone.
A może pan? No może to pan.
Muszę przypatrzeć się.
Pan się przypatrzy.
Za dużo tych podejrzanych było. Zwątpiłem. Już mi się to miesza. Nie, nie, to nie jest ten. Też to nie jest ten. Nie. Wykluczam to.
No wiesz co, no co dalej? No co dalej, no. Wiesz co, no mam przygotowane, to obmyślane, no że gość jeździ za przestępcami. Ściga ich, tylko tymi, no. Takim pojazdem. No, jak to się mówi, no.
Taksi.
Nie, nie taksi. Taksi nie jeździ on. No.
Auto.
Nie, nie auto. To nie jest auto właśnie.
Ale kto tego Fołtę zagra?
No jak to kto stary? Markus Merkt.